To boli, przestańcie.
Ale chata!
Witam państwa, jam hrabia.
Ja jestem X.
Stul pysk, jak hrabia słowem kroczy.
Oj, oj, głupi, głupek, <laughs> głupi jestem.
Proszę nas wypuścić!
My nie jesteśmy bydłem.
Hrabia swoje ma powody. Wasz strach jest taki pożywny.
To chore.
Zabić was teraz?
A, <laughs> ja się boję.
Proszę, nie!
Mm, pycha, pyszny strach wydzielacie.
<laughs> Gdybym umiał pluć, to bym cię teraz opluł.
Obserwowałem was w celi. Czym są te obręcze oblane białą mazią?
To pączki z Królestwa Wschodniego, Pało.
Egzotyka. Kolekcjonuję żywność. Nigdy nie poznam jej smaku, bo żywię się, jak wiecie, inaczej.
Jeśli nas zabijesz, pączki znikną.
Do diaska. W takim razie pojedynek.
Okej, ty możesz wygrać trzy pączki, a my?
Waszą wolność, mojego sługę Xa i... No niech coś tu znajdę. Może ten artefakt Królestwa Zachodniego.
O kurde, smołka, bierzemy to.
Wchodzimy w to, hrabio.